Dzisiaj chciałam nagrać porównanie gąbki do aplikacji makijażu z Kontigo do oryginalnego Beauty Blendera. Z tą gąbką wiążę duże nadzieje, ponieważ jej pełna cena to jedyne 17,99. Można ją znaleźć na stronie producenta, czyli drogerii Kontigo, w zakładce akcesoria, gąbki i puszki. Jest to trzeci wynik, jaki nam wyskakuje. Widać, że są dwa warianty kolorystyczne i też dwa warianty kształtu. Ja wybrałam tą, która jest bardziej kształtem zbliżona do Beauty Blendera. Ta druga ma zdecydowanie bardziej dziwny kształt i jest różowo-niebieska. Teraz przeczytam opis producenta tej właśnie gąbki. Pisze on, że gąbka o zróżnicowanych krawędziach pomaga wykonać perfekcyjny makijaż. Szersza część jest idealna do aplikacji podkładu i kremowych kosmetyków. Szpiczasta końcówka będzie odpowiednia do nakładania kosmetyków w trudno dostępnych miejscach, takich jak okolice oczu, nosa czy ust. O aplikacji jest napisane, że należy ją namoczyć w chłodnej wodzie, a następnie wycisnąć nadmiar, a po użyciu umyć w ciepłej wodzie z dodatkiem delikatnego mydła i pozostawić do wyschnięcia. Oczywiście przed rozpoczęciem tego testu zmoczyłam obie gąbki oraz zmierzyłam tę gąbkę przed zmoczeniem i po zmoczeniu, żeby zobaczyć, jak bardzo się rozszerzyła. Moje pierwsze wrażenie jest takie, że gąbka z Kontigo jest dużo twardsza od Beauty Blendera. Jest podobna do wszystkich tych gąbek, które testowałam wcześniej, próbując znaleźć jego odpowiednik. Jednak zaskoczyło mnie to, jak bardzo się rozszerzyła i uważam to za dobry znak. Podkładu, którego będę dzisiaj używać do przetestowania gąbki, będzie podkład z Wet n Wild Coverall w najjaśniejszym odcieniu, ale oczywiście dla mojej jasnej cery będę musiała go pomieszać z białym rozjaśniaczem do podkładu. Na początku na prawą część mojej twarzy nałożę podkład Beauty Blenderem, ponieważ wiem, jak będzie się zachowywał, bo używam go codziennie. A teraz na drugiej połowie mojej twarzy użyję oczywiście gąbki z Kontigo.
Od razu czuję, że jest ona dużo twardsza i mniej elastyczna oraz po uderzeniu w nią słychać bardzo tępy dźwięk, a Beauty Blender jest dużo bardziej miękki i ten dźwięk jest bardziej wygłuszony. Możliwe, że to kwestia przyzwyczajenia, ale aplikacja podkładu na lewą część mojej twarzy była zdecydowanie mniej przyjemna. Ta gąbka jest dużo bardziej sprężysta i twarda, ale teraz patrząc w lustro, mam wrażenie, że mogła ona zaabsorbować trochę mniej podkładu niż Beauty Blender. Wydaje mi się, że efekt jest bardzo porównywalny, ale spróbuję nałożyć jeszcze korektor pod oczami i na wszystkich niedoskonałościach na mojej twarzy. Efekt jest porównywalny, ale aplikacja pod oczami korektora tą gąbką jest dużo trudniejsza, ponieważ przez to, że jest ona mniej elastyczna, nie może dopasować się do tych małych krawędzi. Właśnie przypudrowałam moją twarz i szczerze mówiąc obie połowy wyglądają identycznie. Sama nie umiałabym stwierdzić, że makijaż na prawej i lewej stronie został nałożony innym narzędziem. Moim zdaniem, jeśli szukacie idealnego odpowiednika Beauty Blendera, to ta gąbka nim nie jest. Jest dużo twardsza i aplikacja jest mniej przyjemna, ale efekt, jaki daje, jest identyczny. Dlatego moim zdaniem musicie sami zdecydować, czy wolicie, żeby aplikacja waszego makijażu była bardziej przyjemna, czy wolicie dużo zaoszczędzić, kupując tańszy odpowiednik. Osobiście myślę, że zostanę jednak przy Beauty Blenderze, mimo że kosztuje on aż 70 zł, wydaje mi się, że jest wart swojej ceny. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że to porównanie pomoże Wam zdecydować, którą gąbkę kupić. Jeśli ten film Wam się podobał, zachęcam do subskrybowania i do zobaczenia. Cześć!